Jak z tym Kowaliowem było? Jak to wyglądało? Miałeś propozycję walki?
No szczerze mówiąc, na temat Kowaliowa to tak, była propozycja walki, ale nawet się nie pytałem za ile. Od razu powiedziałem, że to nie jest ten moment. Nawet mnie nie interesowało, czy tam była bańka, dwie czy trzy. Po prostu stwierdziłem, że jest za wcześnie.
No właśnie, bo kasę i tak możesz zarobić w przyszłości, a teraz budujesz swój rekord, budujesz doświadczenie i chyba po prostu byłoby trochę takie nielogiczne i bez sensu tak się rzucać od razu na głęboką wodę. Potrzebujesz jeszcze paru walk, żeby właśnie taki walką.
No tak, nie chciałbym zrobić zbyt dużych przeskoków co do poziomu moich zawodników, czyli na przykład z walki Sęk, po Sęku jest Chudinov, tak?
Mhm.
Po Chudinowie bym chciał kogoś jeszcze lepszego, jeszcze lepszego, może zawalczyć pod koniec roku o pas EBU Europy i obronić go dwa razy i dopiero zaboksować o jakieś najważniejsze tytuły, bo nie chciałbym tak po prostu jechać i po prostu ładnie przegrać.
Mhm.
Mam dużo większe ambicje niż tylko stać się pretendentem i zarobić pierwszą w cudzysłowie bańkę, tylko być mistrzem świata, nie?
Nie, zarobienia też ci życzymy, nawet i więcej baniek.
<laughs>
To jest tak, że generalnie ty jesteś bardzo młodym jeszcze zawodnikiem i masz poukładaną tą karierę.
Już tak wieku wypominasz, no.
Ale nie, chodzi mi o to, że rozsądnie myśli, tak?
25? No, rozsądnie myślę, na 25 naprawdę.
Że
No dlatego <laughs>
Ja tak nie myślałam w twoim wieku.
ja do tej pory tak nie myślę, więc.
się nie spieszę. Wiem, że jeżeli rok temu, czy tam pół roku temu była propozycja od jednego mistrza świata, a teraz była od drugiego mistrza świata, to za pół roku czy za rok też będzie i pojadę nie tylko po wypłatę, ale też po pas mistrza świata jako kolejny Polak.